Pojedynczo na tym moście, ja pierwszy pójdę, a ty później.
Jaro to już w środku, łup masz przed sobą.
Chodź, chodź.
Trzy moby ogólnie są. Tutaj właśnie będziesz mob, moba miał.
No nie! Skoczył mi na łeb! Pomocy, Fifson! Pomocy!
Kurwa, skoczył mu na łeb.
Podnieś po mnie rzeczy! Podnieś po mnie rzeczy! Aaa. I uważaj na niego!
Stój, stój, kurwa, Kupson.
I uważaj na niego!
Łopatą, łopatą po łbie.
O!
Łopatą.
Kolejny zjeb. Co? Co mnie teraz zajebało?
Zajebałem go w pizdę. Ej, wyjebał się. Nie.
Fa.
Kupson się wyjebał.
Wiecie tam?
Siema, nie przeżył.
Kupson się wyjebał, ale kurwa, myślałem, że uratowałem ich obydwu.
Weź to, weź to.
Macie moba ogólnie obok od razu.
Nie mam miejsca.
O kurwa, pomóż.
O!
A, ja mam, ja mam, napierdalam wszystkich.
No i git.
Ja mam jedną rzecz tylko jak coś.
Czemu nie wziąłeś?
Albo nie mam miejsca, bo ja mam walkie latarkę i
Cofajcie.
O, się zawali ten most.
łopatę.
Dobra, nie zawali.
Zarwie się.
O!
O.
Jarek umarł.
<laughs> Ja pierdolę.
Czemu żeście we dwóch weszli?
Kurwa, most się zarwał.
<laughs> Ale żyjecie? Jak ktoś umarł.
Kurwa. Ja żyję, Jarek się wyjebał.
I ty obity byłeś?
Kurwa, zdążyłem powiedzieć, ty, bo zaraz się most
No, ty wygrał ja.
No tak, przez tego robaka co ci skoczył.
zarwie.
<laughs>
Kurwa. Kupson, szotuj to proszę cię, jak możesz.
Tam łuk do zgarnięcia z Jarka?
Jest, jest, no.
To, to podejdę, to wracaj do statku, ja, pod, ja podejdę.
Kurde, mnie w ogóle chyba zabił ten mobek, ten robal, jak był u ciebie na głowie. Tak mi się wydaje.
<laughs>
Bo ja podszedłem do niego wtedy.
Albo Fifson się przypadkiem zajebał. <laughs> Tak
Kurwa,
A, to możliwe, no.
się zmachał tą siekierą.
piękne, ja pierdolę. Nie mogę, kurwa, nie mogę.
Siema. Kurwa, e, przestaw to.
Zakaz wjazdu oficjalny.
Siema.
Czemu?
Otwórz.
Podejdź, chamie, do drzwi.
Zamknięte jest. Nawet nie możesz mnie uderzyć.
O!
Kropka.
Jest walka, z Jarek ma walkę.
Patrzymy, czy...
No pojedynek.
A wyminął go.
Mi się wydaje, że to jest po prostu ten... Oil.
On się cały czas patrzy na niego.
Nie.
Czy... Bo cały czas... No tak, zobacz, cały czas się na niego patrzy.
Nie, to jest... Ale że kto to jest?
Ten coil. Ten manekin.
No ta, ta.
Coilhead chyba się nazywa.
Czy on trafi tyłem?
Jaro gdzieś... Jaro gdzieś idzie tyłem w ciemność, kurwa.
<laughs> Zobacz, wróci zaraz.
A Fifson sobie płatki wcina w tym czasie.
Dokładnie wiem, gdzie on jest w sumie.
O, i zginął.
Ej, dedówę ma Jaro.
<laughs> No nie.
<laughs> Dobra, odlatujemy.
O jest, mam hydrożer. Rixos, ty musisz go bić. Bo ja nie potrafię. O, dostaję hity. Ode, ode mnie. Chyba. A może nie? Ile on ma H P? Może nie da się go ubić. No i dobra.
Siema, jak zginąłeś?
No, od pioruna. Którego Tezio wybrał.
<laughs>
Wyrzuciłem, a i tak strzelił piorun we mnie.
Gościu, po co to burzę brał? Ja sobie chodziłem po ciemku i spadłem w dziurę.
O. A tylko ten glut dostał ode mnie z dwadzieścia hitów i nic mu się nie stało. Ja myślę, że on może być nieśmiertelny.
No ja oglądałem właśnie Jarka, jak walnął dziesięć hitów z niego, nic się nie stało. Mi się wydaje, że Jaro zginie od pioruna.
Chcę zabić. O fuck.
O.
Ale jebnie.
Ale jebnie tu.
Jebnie tutaj.
O!
No i Fif. Ała! Dawaj ten lód.
Kurwa.
Ej, to jest ul.
Gościu, tu jest ul. No i koks.
Dobra, odlatujemy.
Nie, jeszcze ul jest, ul jest.
Ej, Jaro jest przy Filipie i kurde nie żyją.
Chodźcie po ul, chodźcie po ul.
<laughs> Idę po ul, idę.
Dobra, po ul, po ul. Oles czy prowadzi.
Chyba tędy. O, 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 tu był ten ul, tu był ten ul, tutaj. Tutaj na dole.
Ole jest ul. Ty, tu jest te bagno w ogóle.
O, zbejtowałem je. Chodź ta do mnie, do mnie, do mnie. Suki. Idą do mnie.
Kurwa, to jest... Ty!
Pszczoły, pszczoły, pszczoły. O, Maty się <laughs> utopił. Dobra, próbuję wziąć, nie? Chociaż nie wiem.
Ej, ej, ej. Siema.
Siema.
Jak chcemy to ograć? O kurde, ale tu stromo jest.
Kurde. No na chwilę się tylko bejtują.
Ja czekaj, jakbym ja je zbejtował z góry, ty byś wtedy podbiegł?
A jak zjedziesz do bagna?
Czekaj, to spróbuję nie zjechać, nie? <laughs> A jak zjadę, to po prostu odlatuj.
<laughs>
O kurde!
To ja zbejtuję.
Dobra, wiesz!
Zbejtowałem, zbejtowałem.
Wiesz!
<laughs> Nie, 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 nie biorę. <laughs> Za daleko to jest.
Wyprawa na, po ul, jak zwykle udana. Siema.
Siema, company building teraz.
Faktycznie, jaki banger, ja pierdolę. Wyłącz to.
Zamknij dupę.
No jakiś syf.
Chujowy jest.
Dobra, gdzie tędy dojdziemy? Może coś fajnego znajdziemy.
Ej, nie, zobacz, jest kolejna marionetka. Coilhead, ja pierdolę.
Ej, weź, weź poczekaj tu chwilę, zobaczę, co tam jest tylko.
Mhm. Jak to nie masz latarki nawet.
Kurde, jak mamy to przez, przejść teraz?
To gigant gdzieś jest.
Trzeba się obrócić na pół sekundy.
Trzeba go puścić.
A ja jestem obrócony.
A. Dobra. Prawie cię zabił. Ty przejdziesz?
No nie.
<laughs> Utknął, kurde. Ej, dasz latarkę?
Jasne.
To spróbuj... Spróbuję uciec.
Siema.
Siema. Siema.
Ja go przetrzymam, spoko. Tak się nigdzie nie ruszy. O, zabił mnie, zabił mnie!
<laughs> Ja też się wyjebałem.
Siema. A ty co zrobiłeś? Już co?
No kurwa, grał to gówno pierdolone i chciałem to wyłączyć i kurwa odwróciłem pół głowy, żeby drzwi otworzyć, bo jestem w samych drzwiach. Mnie kurwa złapał, jak łapałem za klamkę.
O, Robol.
O. <laughs>
Siema.
Ale sobie pograłeś.
Kurde, co jest? Wlazł sobie ten robal, kurde.
Nie no, Fifson dosłownie ma stać przy drzwiach i patrzeć na potwora i on i tak umiera. I, i zaczyna nas gonić ten potwór.
No to kurwa, no chciałem otworzyć drzwi, no.
W ogóle jakim kurde cudem to cię zabiło?
A ja nie wiem, ja chyba próbowałem przejść koło niego jakoś. I mogłem go na chwilę ten zgubić z oczu.
W ogóle jak ty utknąłeś tam, to było takie bez sensu.
Nie, myślałem, że dosłownie się odwrócisz i znowu się spojrzysz, a ty czekałeś chyba trochę.
Break.
Czy nie?
E, co? Nie, ja po prostu się odwróciłem i spojrzałem od razu, nie?
Uga, ciaka, uga, uga, uga.
Dobra, witam. Nie, zaraz tutaj dołączyć Urin. Urin, gdzie, gdzie ty jesteś? Zaakceptowałeś ty zapro? Potrzebujesz kolejnego, czy co?
No, zapro zostałem, ale na Steamie.
No tak! No i masz to po prostu kliknąć, jak już jesteś... Masz odpalone.
Mam kliknąć host? Co znaczy nie host?
Nie, masz kliknąć zagraj w grę! <laughs> Stefan Jakubowski się nazywa. Ej, ale...
Co jest?
<laughs> Stefan, w ogóle zmień sobie ten. Bo RODO jest... Spike nie będzie mógł filmików robić.
Jezu,
Ty będziesz się nazywał Stefan Jakubowski.
Nie wiem.
Nie wiedziałem, że Urin taką muzykę lubi.
Kurde, to jest pająk. Stefan, po co zamknąłeś?
Znaczy ten... Ja już zaprowadziliśmy do normalnego tego main entrance'a.
Stefan, czemu zamknąłeś drzwi przed twarzą?
Umarłem.
Go chciałem kajtować, kitać i unikać. Ty mi zamknąłeś drzwi i mnie zabił.
Nie no, bo...
A nie wiedziałem, że on przychodzi przy drzwiach w dół.
No ja jestem od Fire Entrance'a, no tylko przy Fire Entrance'ie jest drogi drzewiec.
To przecież ja byłem przed drzwiami. Ty mnie zamknąłeś. Z raz...
Nie.
Dobra, to teraz Urin jesteś...
To jest. A co ja mam robić?
E,
Eee, tutaj pada.
walkie-talkie. Podnieś te walkie-talkie.
Siema. No, nie można do fajera iść. Trzeba pamiętać.
O, oponent tam będzie tam, gdzie idzie.
Ja pierdolę!
Co się stało? Co mnie zabiło? Ja nawet nie widziałem żadnej tej.
E, coś się stało? Halo?
No, Urin odleciał.
<gasps> Urin, ty odleciałeś statkiem. Co ty zrobiłeś?
Przytrzymał, e, kliknął E.
Ty kliknąłeś tą wajchę zamiast tych guziczków tutaj. Tu masz te guziki, tu, tu te czerwony i szary guzik, a nie to.
O, jak klik, klikniesz, to się zmieni obrazek. Kliknij sobie. Nie wajchę. Wajchi nie. Tylko ten guzik, czy biały albo czerwony kliknij.
A, tu, dobra, widzę. I biały co robi?
Kliknij.
Tak, idź tędy, tędy. Prosto. Teraz w prawo, tak i no, jest jakiś tam itemek powinien być. Chyba. Trójkącik. Dobra, to są. Co tam się dzieje? Dobra. Jakiś inny. Dobra, coś wyszedł. A tu no. Aha, poszedłeś. O, ktoś do mnie przyszedł.
Czemu Urin w statku siedzisz?
Nie, taką mi przydzielono rolę teraz. No, musisz uważać na Migana. To po prostu. Chyba jakieś stwory tam słyszę. Ale tu jest pusto.
Jak coś chłopaki ci nie słyszą, bo nie mają walkie-talkie.
Aha.